Zimowy Jagniątków to właśnie tu, na ulicy Agnieszkowskiej, gospodarze restauracji Wedle Bucków organizują co roku zimową imprezę tematyczną. Jej tytuł to Spiżarniane zapasy, a w tym roku także otwarcie pierwszej winnicy w Karkonoszach. Zajrzyjmy do środka.
Dzisiejsze spotkanie w naszej gospodzie związane jest z kolejną zabawą i powrotem do tradycji, ale przede wszystkim z otwarciem pierwszej karkonoskiej winnicy w Jagniątkowie. Posadziliśmy kilkaset sadzonek powyżej gospody i będziemy czekać teraz na efekty przez najbliższe trzy lata. Poza oficjalnym otwarciem winnicy karkonoskiej, tytułem dzisiejszej imprezy jest Co się znajduje w świątecznej spiżarni. Pieczemy chleb, będziemy piec ciasteczka, pierniczki na choinkę, będziemy degustować kapustę, którą kisiliśmy dwudziestego pierwszego października, też tutaj w gospodzie, i będziemy degustować wino. Co prawda nie pochodzi to wino z naszej winnicy, jest to wino reńskie i wino alzackie.
Degustację wina prowadzi Stanisław Żak, przyjaciel gospody i sommelier z zamiłowania.
Postanowiliśmy dzisiaj wytwarzać kiełbaski, wędliny i też będziemy mogli tych potraw degustować na miejscu. Są to wędliny robione przez nas, robione przez masarnika, robione przez y, mieszkańców z Jagniątkowa. Całość y, dzisiejszego spotkania ubarwi nam zespół ludowy Karkonosze, który dzisiaj będzie także u nas tu gościł, śpiewał.
Pioseneczkę jak zagrają, ludzi wszystkich rozruszają. Do wspólnego tańca wszystkich zapraszają, Karkonosze nie udają. Do wspólnego tańca wszystkich zapraszają, Karkonosze nie udają.
Zapraszamy także Państwa na święta wielkanocne, kiedy będziemy wspólnie wypiekać sękacza. Zapraszamy na malowanie pisanek, zapraszamy na szereg imprez tematycznych w naszej gospodzie.